Trochę wygonił, ale teraz jest, no, strzał taki wydawało się, że groźny, ale na szczęście minął dosyć znaczną odległości przewagę fizyczną.
Zawodnika wykorzysta swoją
Tutaj Hubert Bujas bardzo ładnie do Jesusa. Jesus musi oddać strzał, tak jest, bardzo ładnie, bardzo ładna akcja dwójkowa Huberta Bujasa z Ordonezem, tę niebezpieczną sytuację, rzut wolny dla gości, rozegranie i tutaj z poświęceniem Jesus, a i dobitka zawodnika.
Widzimy teraz Żabę i
Jeszcze czwarty Jesus, bardzo ładnie wszedł przez zawodnika Hubert Bujas. Indywidualnie do końca, tak, i odeszł, bo nie może zrobić. I brawo, brawo, jest! Jest!
jeszcze z
Z autu będziemy rozpoczynać. Daniel Klim do Krzyśka Cholewickiego. No, czysto było, chyba było czysto, więc musi wracać, wracaj.
ten
Ustawmy to w obronie, nie dopuśćmy do strzału. No, groźny, groźny, groźny strzał na szczęście.
grać.
Teraz Kuba daleko tutaj rzuca do Dawida Gwóździa, który przejmie, tak. Obrócił się, oddał strzał bardzo ładnie. W końcu go na przepisową odległość. Chyba będzie uderzał, bo jest tylko jednoosobowy mur, właśnie w postaci Daniela. Będzie uderzenie, a i bardzo ładnie Kuba Struk. Tak, bardzo ładnie.
Banarczyk chyba indywidualnie, ale widzi pięknie dostrzegł Daniela Klima, Daniel Klim do Arka, do Baneczka i jest! Jest, jest! Pięknie, piękna dwójkowa.
Arek Banaczyk do Dawida Gwóździa. Musi być 3-0, czy nie? A już widziałem tą piłkę w bramce, bo naprawdę zrobił wszystko.
Rzut wolny, więc
No, musimy teraz, że tak powiem, spokojnie grać. Nie możemy tak faulować. Teraz ładnie Kuba Struk. Pod niego właśnie podaje, a niecelnie. Oj, szkoda, żeby to się nie zemściło. Teraz jest Rafał sam, 1 na 4. Ale już widzimy, wraca Hubert Bujas na szczęście, tak.
że Kuba to łapie.
Łapiesz to nawet w zęby, mówiąc tak kolokwialnie, puszczasz kontrę. A jednak nie, niestety, niestety.
Mamy szansę 3 do 1. Do Jesusa. Jesus, uderz, uderz.
Aj, jej, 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 szkoda, szkoda, byś to zamknął ten mecz, a tak musimy się bronić.
Nie odpuszczaj, zostało 5 sekund.
Adaś do końca nie pozwól! Jest, koniec, jest! Brawo, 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 mamy.